Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie jest jedną z największych uczelni w Polsce. Dysponuje unikalną kadrą pracowników naukowych w ponad dwudziestu trzech dyscyplinach. Uniwersytet posiada potężne zaplecze laboratoryjne, sprzętowe oraz wyjątkowy potencjał infrastrukturalny.
Dzięki posiadanym zasobom nasz uniwersytet jest w stanie realizować przedsięwzięcia projektowe, rozwojowe, innowacyjne w bardzo różnych dyscyplinach naukowych, ale również dla bardzo różnych sektorów gospodarki. Uniwersytet jest bardzo dużym przedsięwzięciem. Posiadamy wielu innowatorów, innowatorek oraz umiejętności pozwalające przekładać innowacje na praktykę gospodarczą.
Laboratorium Analityczne jest jednostką Instytutu Nauk Chemicznych skupiającą specjalistyczną aparaturę naukowo-badawczą. O wysokiej jakości usług świadczy fakt, iż w dwa tysiące piętnastym roku uzyskaliśmy certyfikat Polskiego Centrum Akredytacji. Jako jedyna jednostka w Polsce posiada akredytację w zakresie badania powierzchni metodą mikroskopii sił atomowych A F M, profilometrii optycznej oraz spektroskopii elektronowej X P S. W swojej ofercie posiadamy dziesięć metod akredytowanych.
Inkubator Innowacyjności cztery zero to program, który wspiera komercjalizację badań. Na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej funkcjonuje Centrum Transferu Wiedzy i Technologii, czyli taka jednostka wyspecjalizowana do współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Przygotowaliśmy szesnaście nowych rozwiązań, które mają potencjał wdrożeniowy, które planujemy wprowadzić na rynek. Są to rozwiązania innowacyjne, nowoczesne, często interdyscyplinarne.
Historyczne Szachy Lubelskie trzy zero to innowacyjny projekt w obszarze e-humanistyki. Projekt powstał po to, aby połączyć technologię z nauką historii. Niewątpliwie atrakcją szachów jest to, że odwzorowują one historyczne obiekty miasta Lublin.
Sterna STEAM jest dedykowany do pracy edukacyjnej, jak również diagnostycznej i terapeutycznej. Może być wykorzystywany wszędzie tam, gdzie jest edukacja przez zabawę oraz gdzie są realizowane cele, jak, jakimi są wsparcie rozwoju dziecka.
Projekt dotyczy stworzenia aplikacji w oparciu o zapisy E E G dzieci w wieku od sześciu do dziesięciu lat. Aplikacja pozwoliłaby na prowadzenie szybkich i tanich badań przesiewowych dzieci.
Platforma, którą stworzyliśmy, uzyskała już pełną funkcjonalność i umożliwia dokładanie kolejnych testów oraz wykorzystywanie ich w pomiarze kompetencji pracowników, zarówno w procesach selekcji pracowników na stanowisko, jak również w procesach rozwojowych.
Szczepionka dla pszczół, preparat białkowy. Produkt ten jest innowacyjny, jest pierwszego tego typu produktem na rynku. Jest to produkt, który zabezpiecza pszczoły przed nosemozą, jest bezpieczny i jednocześnie skuteczny.
Przedmiotem wynalazku było opracowanie wielogramowej nowej technologii otrzymywania związków fosforganicznych nazywanych H-fosfonianami. Opracowując ten wynalazek, mieliśmy przede wszystkim na względzie aspekty nie tylko ekonomiczne, ale i ekologiczne. Postanowiliśmy wykorzystać wodę, która w naszej technologii jest nie tylko reagentem, ale i środowiskiem reakcji.
Nasz wynalazek jest to polimerowy sorbent na bazie ligniny do oczyszczania wody.
Może zostać zastosowany do usuwania substancji toksycznych takich jak barwniki, fenole czy też jony metali ciężkich. Jest materiałem tanim, dodatkowo biodegradowalnym, co zwiększa spektrum jego zastosowań.
Lakier jest produktem dosyć unikatowym. Możemy nim pokrywać i chronić przed degradacją fotochemiczną różnego typu przedmioty.
W ramach naszego projektu zaproponowaliśmy innowacyjną metodę otrzymywania pierwiastków ziem rzadkich, popularnych lantanowców, które znajdują zastosowanie w wielu nowoczesnych gałęziach przemysłu. Naszą innowacyjną metodę wyróżnia to, że jest bezpieczna i tania.
Dzięki inkubatorowi potrafiliśmy wyłuskać kilka ciekawych rozwiązań z potencjałem rynkowym, ponieważ nasza praca to wynajdywanie takich właśnie perełek i tworzenie sieci relacji. Ta misterna sieć to właśnie siła naszego uniwersytetu.
Zachęcamy inwestorów, zachęcamy kooperantów do współpracy z naszymi zespołami.
Film zrealizowany w ramach projektu Inkubator Innowacyjności cztery zero, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Programu Operacyjnego Inteligentny Rozwój dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. U M C S. Siła relacji.